Witajcie kochani, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku bliźniąt na dwutygodniowym czytanku. Zobaczmy najpierw obszar prywatny dla osób spod znaku bliźniąt. Obszar prywatny, okej. Uuu, Rajdo, kochani, będzie się działo, aktywny czas. Ważna jest komunikacja, właściwa rozmowa i też tutaj energie namawiają Ciebie, bliźniaczku, do jakichś zmian, do tego, żeby ruszyć, wyruszyć może w jakimś kierunku. Możliwe, że ktoś albo coś do Ciebie przyjdzie, jakaś oferta, propozycja. Bardzo aktywny czas. Dopytajmy, co więcej. Co więcej, aha. O, pięć mieczy. Uważaj, żeby nie wejść z kimś w konflikt, żeby nie wejść z kimś w taką rozmowę, która nie ma sensu tak naprawdę, bo ża- żaden tu z Was nie będzie wygrany w tym wszystkim. Mhm. Ale czuję, że może się tu pojawić okazja, żeby zrozumieć, kim dana osoba jest tak naprawdę i czy dalej chcesz być w towarzystwie tej osobie, czy raczej pozwolisz sobie na zmianę, odejście od tej sytuacji. Um, dobra, weźmy sobie jeszcze radę do obu obszarów. Mhm. No, widać tu, że ktoś tu się bardzo martwi, a tu trzeba by się bardziej uziemić, skupić na tym, co fajne, co miłe, na przyjemne, komfortowe dla ciebie i pójść w tym kierunku. Mhm, zobaczcie. Król Pentakli mówi, zastanów się, czy to jest dla ciebie dobre, czy ta cała sytuacja wnosi ci cokolwiek pozytywnego do życia, ta osoba, ta relacja, co by to nie było. Czy raczej warto pozbierać swoje zabawki i odejść, prawda? Może chodzić o jakąkolwiek relację, to nie musi być relacja romantyczna, to może być jakaś znajomość, która po prostu jest takim ciągłym mm, przepychaniem się, prawda? Dobra, mamy pierwszą energię, co dalej? Mhm. No, niestety czuję tu wracacza, kochani, i to bardzo mocno. E, nie spodziewasz się może tego, że ten ktoś chce wrócić, coś chce z tobą. Ale co ten ktoś chce? Ten ktoś nie chce rozmawiać, tylko się chce kłócić, chce udowadniać. Chce, żeby... Ten ktoś chce, żebyś ty jako bliźniak przyznała albo przyznał tej osobie rację. Tej osobie chodzi o to, żeby przyznać rację tej osobie. Zobacz, podsumowanie. I tutaj mamy receptive, czyli bądź osobą gotową na to, że w tym czasie przychodzi coś, co jest istotne, ważne dla ciebie. Zobacz, żeby coś zamknąć, domknąć. Po co ta sytuacja się wydarza? Po to, żeby tobie łatwiej było zamknąć te drzwi.
Czasem jest tak, że kończymy jakąś relację z kimś, ale nie potrafimy zamknąć za sobą drzwi, prawda? Z różnych względów. Wybielamy, przypominamy sobie tylko dobre rzeczy. No, na różne sposoby potrafimy blokować się w tej przeszłości. Natomiast ta sytuacja, może to być rozmowa, może to być wymiana nawet, wiesz, gdzieś na jakimś messengerze albo innym WhatsAppie, gdzie zobaczysz, że ten ktoś zamiast podążać do e, rozmowy z tobą, aby się dogadać, aby usłyszeć jeden drugiego, to ten ktoś z taką przemocą słowną e, próbuje tutaj ciebie do czegoś zmusić, przymusić, coś ci udowodnić. Zobacz. Uwolnij się. Pozwól sobie na to, by się uwolnić. Wow. I druga boundaries, czyli granice. Czyli widać tu, kochany bliźniaczku, że ktoś tu próbuje na tobie coś wymuszać. Próbuje, może próbował, może to było w przeszłości, może to się dzieje nadal. I tak, jest tu czas na to, żeby zrobić sobie podsumowanie. Jest tu czas na to, żeby się zastanowić, czy ja chcę nadal tkwić w tym, w tym czymś, czy to jest relacja, czy to jest związek, ale widać tutaj bardzo dużo przykrości, które sobie wzajemnie sprawiacie. I teraz pytanie, czy chcesz to kontynuować? Dlaczego to kontynuujesz, jeżeli chcesz? Dlaczego uważasz, że ta relacja jest tak ważna dla ciebie w twoim życiu? <clears throat> Jakieś bliźnięta na pewno zdecydują się odejść e, i postawić na mm, dokładnie na niezależność, e, radość życia, jeżeli nawet miałoby być mniej, ale radośniej, prawda? I zobacz, czas na to, by się uzdrowić. Ktoś przekazuje tą wiadomość tobie, a może to jest twoja myśl. To już czas, żeby pozwolić sobie na uzdrowienie. A czasem, żeby móc uzdrowić się, trzeba najpierw odejść, prawda? Z jakiejś relacji, która jest krzywdząca właśnie, przykra, bolesna. Druga wiadomość ukryta. Ktoś ma nadzieję, że będziesz z tą osobą znowu w relacji. No i właśnie, zobacz. Mamy tutaj um, boundaries obok, czyli te granice. Mamy tutaj e, to pogubienie takie, prawda, co ja mam zrobić, czyli możesz czuć trudność w podjęciu decyzji. Nie przymuszaj się do tego, absolutnie. Pozwól sobie na to, by zaobserwować tą sytuację, to wydarzenie, tą rozmowę, ale tak jakby z pozycji obserwatora, patrząc na to i zastanów się, Czy chcesz dalej pozwalać w ten sposób się traktować? Czy to jest naprawdę wszystko, czego pragniesz w życiu? Tego rodzaju podejście do ciebie, traktowanie? A tu zobacz, mamy fechu. Pozwól sobie na ruch do przodu. Te dwie energie mówią ci, zabieraj się stamtąd, to nie jest dla ciebie. To jest krzywdzące, to jest przykre, to tutaj sprawia, że tracisz tylko energię. Nie ma tu rozmowy, jest ciągła walka, przepychanie. I co by to nie była za relacja? Nieważne. Tutaj widać, że to się kończy, że to już dobiegło końca. Pozwól sobie na to zakończenie. Pozwól sobie na to, żeby pójść w nowym kierunku i żeby przeżywać coś innego, coś lepszego w twoim życiu. Pozwól sobie na więcej komfortu w życiu. Tak jak Król Pentakli, prawda? Więcej stabilizacji, więcej spokoju, więcej ciszy, więcej przyjemności, a nie użerania się z kimś, z kim nie da się dogadać, nie da się porozumieć, bo widać, że tu się nie da porozumieć z tym kimś. To jest jeden temat. Dobra, idźmy teraz do mm, tego obszaru poza prywatnym. Pięknie zaczynamy w fechu i cesarzowa. Wow, tutaj jakiś dobrobyt, kochani, się szykuje. Już widać jakiś sukces, jakiś dobrobyt. Jeszcze Król Pentakli jest tutaj. Tu mamy jeszcze umiarkowanie. Mhm. Przepięknie. O wow! A z kielichów. Co jeszcze? Mhm. O, i siedem pentakli. Kochani, ja tutaj widzę, że hmm, ktoś tu będzie podejmował odważną decyzję. Czuję, że ktoś bardzo intensywnie pracował, samodzielnie właśnie, niezależnie, może właśnie w działalności gospodarczej, rozwijając coś i w tym momencie otrzymujesz już jakieś pierwsze efekty tej pracy. Może oczekujesz większych efektów, tak jak Król Pentakli, prawda, większej stabilizacji, ale mam takie poczucie, że mm, idziesz w dobrym kierunku tym, co robisz, natomiast e, pozwól sobie na kontynuację, pozwól sobie na dalsze działania, pozwól sobie na to, by mm, odnajdywać najlepsze metody, sposoby, próbuj to rozszerzać, czyli ta ekspansja jest ważna tutaj, prawda? Poszerzać, jeżeli to jest działalność, co by to nie była za działalność. Poszukuj sposobów i możliwości na powiększenie, poszerzenie, rozwój.
Może znajdywanie nowych klientów, czy może jakieś współpracę, coś, co pomoże Ci wejść na wyższy jeszcze poziom. Ale tutaj już widać, efekty pracy przychodzą, jest radość, jest spełnienie, jest takie poczucie dostatku. Może to nie jest jeszcze taki wielki dobrobyt, ale to już jest dostatek. Więc widzę tu dużo radości, czuję tutaj dużo spełnienia. Następny temat, który mi się nasuwa, to osób, które pracują po prostu gdzieś na jakimś stanowisku u kogoś, prawda? I tu czuję, że Twoja kreatywność i poszukiwanie rozwiązań da owoce, da dobre owoce, zostanie zauważone też. Ale jest tu potrzeba jeszcze dalszych działań, aby osiągnąć tą pozycję, o którą Tobie chodzi. Dalsze działania są konieczne tutaj. Ok, dobrze, zobaczmy dalej. Mhm. Mamy, o, czas, zobaczcie, dobrobytu. Dobrze się dzieje, dobre rzeczy się tutaj dzieją, ale zobaczcie, trzeba tutaj dalej pracować w kierunku, idąc w kierunku sukcesu, czyli dosłownie to, co powiedziałam, pracuj dalej, działaj jak do tej pory, rozwijaj, ale staraj się też coś dodawać, coś zmieniać, poszukuj nowych możliwości, poszukuj nowych sposobów i w tym obszarze, który cię cieszy, coś, co sprawia ci radość. Bo, bo, bo wtedy najłatwiej nam jest bardzo się zaangażować, jeżeli robimy coś, co nas cieszy. I zdecydowanie pozwól sobie na to, by korzystać z własnej kreatywności tutaj, żeby korzystać z tego ognia wewnętrznego, który posiadasz. Każdy z nas posiada taki ogień w sobie, który wzrasta, kiedy robimy coś, co nam się podoba, coś, co lubimy, prawda? Okej, następna wiadomość. Jest tu jakiś e, wielbiciel, który się patrzy, przygląda i się zastanawia. Całkiem możliwe, że w pracy, kochani, <clears throat> w tym obszarze właśnie zawodowym, ktoś na ciebie patrzy i podobasz się tej osobie. Możliwe, że ten ktoś tutaj odezwie się. Czy się ten ktoś odezwie? Poczekajcie, muszę to dopytać.
Ten ktoś został bardzo zraniony we wcześniejszej relacji, trochę się obawia, czy ty też nie zranisz tej osoby. Mhm. Dokładnie. Ojejku, czy się ten ktoś odezwie? No, jeżeli odważnie podejdzie do tematu, to tak. Ale jak się będzie bał tej rozmowy, tej relacji, ta osoba, bo to może być kobieta, może być mężczyzna, wówczas przyjdzie ci zaczekać, bo ten ktoś na razie nie wie, co ma zrobić. Ale ewidentnie jest tutaj, jakieś oczy się patrzą, przyglądają, zastanawiają, prawda? I zobaczcie, dom astrologiczny i jakieś szczęście tutaj się szykuje dla bliźniąt. Jakieś szczęście. Gdzie to położyć? A w sumie tu położę. Tu jest dużo szczęścia widać. Mhm. Okej. Kochane bliźnięta. Ważne decyzje w tym czasie są do podjęcia i takie uczciwe przyjrzenie się otoczeniu i sobie. Czy ja dbam wystarczająco o siebie? Czy zostawiam za sobą te wszystkie uczucia, emocje przeszłości? Czy nie zdarza mi się trzymać przeszłości e, kurczowo, co sprawia mi przykrość na przykład, prawda? Druga rzecz, czy jestem w stanie zostawić taką relację, która mnie krzywdzi? Czy jestem w stanie zauważyć prawdę na ten temat? Czy jestem w stanie zakończyć to, co przestało już służyć? Czy jestem w stanie zrezygnować z konfliktu dla, na rzecz większego spokoju dla siebie? Bardzo dużo tutaj czuję pytań, szczególnie w obszarze prywatnym. Czy jestem w stanie ruszyć do przodu e, właśnie z jakiegoś konfliktu, żeby być jakby tą bardziej dojrzałą stroną i powiedzieć: dobra, ja idę dalej, mam tego dosyć. Mam tego dosyć, koniec tego. Potrzebuję czegoś innego, czegoś lepszego, czegoś więcej. Czy potrafisz to dla siebie zrobić? Ważne pytanko. Yy, tak, w tych sprawach pozaprywatnymi, kochani, tutaj jest to czas na poszukiwanie sposobów, możliwości, na poszukiwanie mm, jakiegoś złotego środka, czyli no, zależy, co tu załatwiasz, co tu próbujesz osiągnąć, co tu pragniesz zmienić, bo widać tutaj poszukiwanie, widać tutaj e, taką koncentrację wokół tego, co ja mam jeszcze zrobić, jak ja mam to zrobić, prawda?
W jaki sposób, jak się zająć tym tematem, żeby uzyskać jak najlepsze efekty. Cierpliwość, pomalutku, spokojnie i też doceniaj to, co już udało ci się zrobić. Cierpliwość tutaj jest ważna. Pamiętaj, żeby się nie popędzać, nie poganiać, nie biczować, kiedy nie idzie tak może dokładnie tak, jak ty chcesz. Tylko żeby sobie pozwolić na to docenienie tego, co się działo, wydarzyło, tej twojej drogi, bo tak naprawdę nie cel podróży jest najważniejszy, ale ta nasza droga, ta nasza ścieżka w podążaniu do celu. Czuję, że tu jakieś dobre rzeczy się dzieją, że tu może przyjść jakaś oferta, może być jakaś duża, dobra zmiana. Ktoś może dostać jakąś ofertę, gdzie sytuacja finansowa drastycznie się zmieni na lepsze. Mamy od siódemki pentakli do króla pentakli. Ale jakieś ważne decyzje tu są do podjęcia. Bardzo, bardzo ważne decyzje. Czy pozwolisz sobie na to, żeby przeżywać szczęście w swoim życiu? Czy odejdziesz od tego, co cię krzywdzi? To jest tutaj ważne. I zobaczcie, mamy, o wow, personal choice, czyli dokładnie wybór, decyzja. Wybór i decyzja. Zamknij teraz oczy. Jakiego zwierzaka widzisz mocy? Bo to są karty na temat właśnie zwierzęta mocy. I tutaj dla każdego bliźniaczka jest inny zwierzak. Zamknij oczy, zastanów się, jakiego zwierzaka mocy widzisz. Ten zwierzak mocy będzie ci dawał siłę do tych wyzwań na ten czas i podpowiada ci, daje ci przekaz wiadomości, jak sobie poradzić z tymi kwestiami, które tutaj przychodzą. Jeżeli zobaczysz jakiegoś zwierzaka, na przykład, nie wiem, orła widzisz, albo mm, no ja zobaczyłam akurat orła, może kota dzikiego czy domowego, wszystko jedno. Sprawdź sobie później w internecie, jako zwierzę mocy, co to zwierzę ci przekazuje, jaką wiadomość, jaką informację. Będzie to dodatkowa informacja dla ciebie na ten mm, czas. Niemniej jednak, jak patrzę, kochani, na tą kartę, to widzę, że idziesz w kierunku sukcesu, bo zmierzasz na, na szczyt. Zobaczcie, zmierzasz na, na szczyt. Więc jeżeli zmierzasz na szczyt, czyli pragniesz odnieść sukces, to nie dziw się, że idąc pod górę jest trudno i że się tutaj można zmęczyć.
Po prostu odpoczywaj pomiędzy swoją aktywnością. Pozwól sobie na, na relaks, na odpoczynek, na zabawę też, na relacje z innymi, takie fajne, przyjemne. Pozwól sobie na to, żeby ta podróż właśnie była dla ciebie radością. Kilkakrotnie już to słyszałam. Pozwól sobie, pozwól sobie, żeby ta podróż była dla ciebie radością. Żeby to była dla ciebie przyjemność. Podróż w kierunku osiągnięcia jakiegoś celu, który masz zarysowany, prawda? Którego pragniesz. Czuję, że jest to czas na to, żeby pozwolić sobie na rozwój, ekspansję, pójście do przodu, e, konkretne zadziałanie, podjęcie właściwych decyzji, dokonanie wyborów, żeby popatrzeć na siebie i na swoje życie i zastanowić się, czy mi się tu podoba, czy to wszystko, co się dzieje w moim życiu, jest moje, czy to jest coś, co sprawia mi radość, przyjemność, co dodaje mi skrzydeł, a może wręcz przeciwnie. I co w związku z tym dalej zrobię? Czy będę tylko siedzieć i marudzić, że coś tam mi nie pasuje? Czy może zakasam rękawy i w końcu posprzątam tą sytuację, w końcu tutaj zmienię na lepsze? Poprawię sobie, e, prawda, tą moją sytuację. Król Pentakli, słuchajcie, działa e, bardzo konkretnie. Patrzy rozsądnie, robi to, co może robić, tak jak potrafi, pomaga innym, prosi też o pomoc, jeżeli ta pomoc jest potrzebna, doradza się, jeżeli czuje, że potrzebuje tej dorady, prawda? Jest uziemiony, dba o swoje ciało, bo pamięta, że ma jedno ciało na całe życie. Dba o to, żeby właściwie odpoczywać, prawda? Wiadomo, król Pentakli potrafi popadać też w pracoholizm. I tu jest przestrzeżenie. Uważaj, żeby nie popadać w pracoholizm, tylko żeby trzymać tutaj równowagę. Mamy kartę umiarkowania, która mówi o tym właśnie, żeby, zobaczcie, żeby cały czas tak działać, żeby poszukiwać tej równowagi, prawda? Żeby łączyć to wszystko w taki sposób, żeby dało się żyć, funkcjonować i dało się osiągać to jednocześnie, co jest do osiągnięcia tu w założeniu. Czuję, że to jest bardzo szczęśliwy tydzień, radosny, pod warunkiem, że umiejętnie zostawisz za sobą to, co jest właśnie tym kolcem w bucie, tu dosłownie czuję.
Co by to nie było, w jakim obszarze by to nie było, zastanów się, jeżeli idziesz gdzieś i wpadnie ci kamień do buta, to czy idziesz dalej z tym kamieniem w bucie, mimo że to boli, czy raczej zatrzymasz się, wytrzepiesz z tego buta te, te, ten kamień, czy co tam wpadło i później pójdziesz dalej. Bo tu jest czas na to, żeby zdjąć tego buta symbolicznie i wytrzepać ten kamień, który cię uwiera. I ja czuję, że wielu tutaj od dawna, pięćdziesiąt pięć, kochani, czas na zmianę. Czas na zmianę. Uniwers mówi, to już czas. Tu się nie ma nad czym zastanawiać. Personal choice. Zobacz, jeszcze mi wypadło. Zdecydowanie tak. Zobaczcie. Zdecydowanie tak trzeba postąpić. Zostawić to, co uwiera. Zostawić to, co zaczęło przeszkadzać. I w kierunku sukcesu. Nowa energia, nowa moc. Nowe możliwości się pojawiają. Ale musisz przeszłość i to, co przeszkadza, zostawić za sobą. To jest super, kochany bliźniaczku, ważne. Dobrze, tyle dzisiaj. Zobaczmy teraz mini wybierz kartę na trzy możliwości. Możesz zapytać o osobę, sytuację, o wydarzenie. Jeden, dwa i trzy. Jedyneczka dla bliźniąt. Niewłaściwy czas. Tu się zastanów, przemyśl, poukładaj sobie pewne rzeczy. Może niewłaściwy czas jest na konkretne działania. Zastanów się, co możesz zrobić w tym czasie, prawda? Jak król pentakli, żeby być realistycznym. Dwójka. Tutaj odpuść. Jest tutaj coś, czego jest za dużo. Trzeba by się zastanowić, hmm, czy nie za bardzo próbujesz połączyć obszary, które może nie są warte tego połączenia. Obszary czy osoby. I trzy. Tu mamy zdecydowane tak, jeszcze zielono. Oj, tutaj coś dobrego, kochani. Coś dobrego, trójeczki dla Was. Dobrze, kochani, tyle na ten czas. Utulam mocno, życzę nam wszelkiego spełnienia. Niech ten dobrobyt do nas płynie. I oczywiście, jak zawsze, jeżeli masz ochotę przyjąć to, tę energię, to czytanie, napisz sobie komentarz, ja Ci podbiję moją energią. Możesz sobie też powiedzieć po prostu. I jeżeli ktoś z Was chciałby indywidualne wejrzenie w Twoją sprawę indywidualną, napisz na maila, przyślę Ci ofertę, cennik, zrobimy spotkanie indywidualne. Tyle, kochani, dzisiaj. Utulam mocno i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!